Siema, siema widzowie, to jest specjal na tysiąc subów, czyli takie po prostu YouTube'owe story od zera do tysiąca subów. Po prostu powiem, jak mi poszło. To zapraszam do dalszej części odcinka. Mój pierwszy film aka short to był Siema, dwie uśmieszki X D hashtag short kropka Luki moki i powstał dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli już około dwa lata. W tym czasie też powstawały różne filmy, na przykład moje konto w Brawl Stars, gram w Stumble Guys jeden, albo moja nowa oznaka w Brawl Stars, albo gram w Brawl Starsa. Też trochę później filmy, na przykład gram z Kamsio w Stumble Guys, nieśmieszny versus śmieszny moja wersja, albo oglądam Brawl Talka. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dałem podsumowanie dwa tysiące drugiego roku. W tym podsumowaniu powiedziałem, że mam dwanaście subów, to na dzisiejsze realnie dla mnie to mało. I no i jeden short, który miał sto trzydzieści jeden wyświetleń. Na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mogę takie wyróżniłem, gram w craftcube kropka p l, Minecraft, Breakout, czyli gra Kalucha jeden, albo nowa seria na kanale, czyli Bro Moki. Moje pierwsze sto subów zdobyłem około osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli taki wtedy mój pierwszy krok milowy, żeby być w tym miejscu. Tak po środku dwa tysiące dwudziestego trzeciego mogę wyróżnić na przykład gram na Cebulowo S M P, gram w, na świecie Lukaszowo, na świecie Lukaszowo, na świecie Lukaszowo i jeszcze urodziny Kamsia. I pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego mogę po prostu powiedzieć, że moja najlepsza seria, czyli Droga do dwudziestu K, były cztery odcinki i też było podsumowanie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W tym podsumowaniu powiedziałem, było pokazane i też powiedziałem, że miałem trzysta dwadzieścia subów i prawie dwieście filmów, a tak miałem sto dziewięćdziesiąt dziewięć filmów. Czyli teraz przechodzimy do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku chcę wyróżnić shorty, Niespodzianka Shelly, Dynamike, Gdzie jest Milik, Niespodzianka Shelly dwa, Deweganka jest Niemcem, P O W, ten jeden uczy na bipteście, Mbappé w wywiadzie po meczu Polską, jeden like to jeden gol dla Real Madrytu. Chciałbym wyróżnić teraz filmy, czyli wbiłem dwadzieścia pięć tysięcy pucharków Brawl Stars, gram w wyzwaniu Starą, Luki Moki versus Aksajko, otwarłem legendarny i mityczny Star Drop. Dziękuję wam widzowie, że byliśmy te tysiąc subów. Wielkie dzięki, to było moje marzenie, żeby bić po prostu tysiąc subów. I bym, i bym teraz podziękował osobom, które tutaj by nie był, czyli Stachu siedem siedem, Aksajeko, Romeo i Adam. To widzimy się może już jutro na live'iku urodzinowym. Jak to widzicie, to ja mam dzisiaj urodziny. To pa!